Witajcie ponownie na moim kanale. Dziś mam dla Was włosowy eksperyment, o którym myślałam już od dłuższego czasu. Sprawdzam, czy Cassia i Amla różnią się między sobą, jeśli chodzi o efekty na włosach i kolor, jaki dzięki nim można uzyskać. Niektórzy twierdzą, że Amla daje chłodniejszy odcień, a Cassia znana jest z tego, że nadaje złote refleksy. Ale czy to prawda? W tym filmie postanowiłam przetestować obie maski równolegle. Nałożyłam Cassię na jedną połowę włosów, a Amlę na drugą, żebyśmy mogli zobaczyć, czy widać jakąkolwiek różnicę w kolorze albo efekcie. Jeśli jesteście ciekawi, która z tych kuracji działa lepiej, oglądajcie do końca. Jakiś czas temu testowałam już Cassię, aby sprawdzić, czy rozjaśnia włosy i czy nadaje złote refleksy, zwłaszcza po zmieszaniu jej z sokiem z cytryny. Ten film jest już na moim kanale, a link zostawię w opisie, jeśli chcecie zobaczyć efekty. Testowałam też Amlę i pojawiły się pytania, czy ochładza kolor włosów. I to właśnie zainspirowało mnie do zrobienia tego eksperymentu. Zacznijmy od maski z Cassii. Proszek zmieszałam z ciepłą wodą i dodałam kilka łyżek soku z cytryny do momentu, aż uzyskałam gładką pastę. Osobiście wolę, gdy ma trochę rzadszą konsystencję, wtedy znacznie łatwiej się ją nakłada. Gdy była gotowa, przykryłam ją i zostawiłam na noc w temperaturze pokojowej, co pomaga aktywować barwniki i wzmacnia jej efekt. Następnego ranka przygotowałam maskę z Amli. Amla z kolei działa nieco inaczej. Nie potrzebuje tak długiego czasu, aby uwolniły się jej właściwości. Można ją nakładać od razu po wymieszaniu lub po około dwudziestu do trzydziestu minutach. Dodaję ciepłej wody i mieszam aż do uzyskania gładkiej konsystencji, jak w przypadku Cassii. Ponieważ samodzielne nakładanie mieszanek na włosy nie zawsze jest precyzyjne, przygotowałam również trzy próbki włosów, aby móc lepiej porównać efekty działania tych naturalnych masek. Próbka oznaczona kolorem pomarańczowym to ta, która będzie poddana działaniu Cassii. Czerwona to Amla, a niebieska to moja próba kontrolna. Mieszankę Cassii nakładam na próbkę włosów, dokładnie pokrywając ją z obu stron. Następnie zawijam ją w folię. Z Amlą zrobiłam to samo.
Obie próbki włożyłam do zimowej czapki, natomiast aby odwzorować temperaturę skóry głowy, pod czapką położyłam termofor z gorącą wodą. Całość przykryłam jeszcze szalikiem, aby ciepło jak najdłużej się utrzymało. Tak przygotowane próbki zostaną tu na cztery do pięciu godzin. Czas nałożyć maski na moje włosy. Dokładnie rozczesuję włosy i dzielę na dwie równe części. Włosy umyłam dzień wcześniej. Nie używałam odżywki, a jedynie płukankę octową. Zaczynam od nałożenia Cassii po prawej stronie głowy. Starałam się rozprowadzić ją równomiernie, choć nie jest to łatwe, zwłaszcza z tyłu. Następnie czas na lewą stronę i aplikację maski z Amli. Na koniec owinęłam całą głowę folią i przykryłam ręcznikiem, aby zachować ciepło i pomóc ziołom lepiej zadziałać. Po około czterech godzinach przyszedł czas na spłukiwanie. Użyłam tylko ciepłej wody bez szamponu. Ziołowe maski tego typu nadal działają nawet po spłukaniu. Wzmacniają i odżywiają włosy jeszcze przez jeden do trzech dni. Jeśli po zmyciu włosy wydają się suche, można użyć odżywki lub maski. Ja zrobiłam tylko płukankę z octu jabłkowego i zostawiłam włosy do wyschnięcia. Tak wyglądały moje włosy tuż przed aplikacją Cassii i Amli. Postanowiłam też nagrać je w słońcu, żeby kolor był lepiej widoczny.
Kolejne ujęcia są dzień po spłukaniu Cassii i Amli i jak pamiętacie, Cassia była po prawej, a Amla po lewej stronie głowy. Użyłam tylko płukanki octowej i pozwoliłam włosom wyschnąć naturalnie. Nie jestem pewna, czy widać jakąkolwiek różnicę na moich włosach w porównaniu do tego, jak wyglądały przed eksperymentem. Wydają się być trochę gładsze i bardziej błyszczące. Nie zauważyłam natomiast żadnej wyraźnej różnicy w kolorze między stronami. A tutaj moje włosy cztery dni po użyciu Cassii i Amli. Umyłam je także szamponem i na koniec użyłam płukankę octową, bez odżywki. Zauważyłam dużą poprawę, jeśli chodzi o gładkość i jedwabistość. Włosy są bardziej lśniące i wyraźnie gładsze niż przedtem. Ale jeśli chodzi o kolor, szczerze mówiąc, dalej nie widzę żadnej różnicy pomiędzy amlą a Cassią. Obie strony mają te same złotawe refleksy. Na koniec przyjrzymy się jeszcze próbkom włosów. Już dzień po spłukaniu widać, że włosy wyglądają na odżywione i błyszczące. Ale żadnych zmian w kolorze pomiędzy Cassią a Amlą nie widzę na tym etapie. A tutaj widzicie, jak próbki wyglądają po czterech dniach, po umyciu szamponem i płukance octowej, bez użycia odżywki. Gładkość włosów i połysk się poprawiły, ale ponownie nie widzę różnicy w kolorze pomiędzy próbkami.
Próbki nagrałam też w słońcu, dzięki temu łatwiej będzie wychwycić jakiekolwiek zmiany. I rzeczywiście kolor próbek z kasją i amlą wydaje się minimalnie cieplejszy niż próbka kontrolna. Różnica nie jest duża, zwłaszcza że moje włosy już mają naturalnie złoty odcień, ale moim zdaniem różnica jest widoczna. Natomiast nie widzę żadnej istotnej różnicy w kolorze pomiędzy kasją i amlą. Czego więc się dowiedziałam z tego eksperymentu? Cassia i amla to świetne, naturalne odżywki do włosów. Moje włosy po nich stały się niesamowicie gładkie, lśniące i jedwabiste w dotyku. W moim wcześniejszym filmie o amli zauważyłam też większą objętość i delikatne fale, zwłaszcza gdy ugniatałam włosy głową do dołu. Tym razem po prostu je rozczesałam i zostawiłam do wyschnięcia, więc efekt fal czy delikatnych loków nie był widoczny. Subtelną różnicę, którą zauważyłam, jest to, że cassia nadała włosom odrobinę więcej połysku, ale to naprawdę delikatna różnica. Cassia może też dawać wyraźniejszy złoty odcień, jeśli dodamy więcej soku z cytryny. Tak jak pokazałam to w moim wcześniejszym eksperymencie. Amla z kolei nie zmieniła koloru w ogóle, jednak zmniejsza puszenie i może podkreślić fale i loki, jeśli włosy stylizujemy w ten sposób. I muszę przyznać, uwielbiam zapach obu ziół. Amla pachnie jak suszone owoce leśne, natomiast cassia ma mocny ziołowy zapach, który utrzymuje się nawet po umyciu włosów szamponem. Dajcie znać w komentarzach, czy ten eksperyment był dla Was ciekawy lub pomocny i napiszcie, czy sami używaliście kiedyś Cassii albo Amli. Czy mieliście podobne doświadczenia, a może zupełnie inne. Jeśli podobał Wam się film, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych eksperymentów i przepisów na naturalne domowe kosmetyki. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!